Dzień dobry, ja nazywam się Kikuć i jest mi was niezmiernie miło powitać po 2 latach nieobecności na YouTube.
It's been 84 years.
Zaczynamy premiery kwietnia, czyli zestawienie najlepszych gier na PC-ty, PlayStation, Xboxa oraz Switcha. Sam nie spodziewałem się, że kwiecień to miesiąc tak dużej liczby świetnych premier. Zobaczmy zatem, co nas czeka. Commandos Origins, prequel kultowej serii skradanek taktycznych osadzonej w realiach II wojny światowej. Clair Obscur Expedition 33, fantasy RPG z otwartym światem, w którym grupka bohaterów wyrusza, aby unicestwić malarkę zwiastującą zagładę ludzkości.
We'll break the cycle, so she can't steal anyone else's future.
Into the Dead, Our Darkest Days, zombie survival przypominający This War of Mine. Steel Hunters, darmowa sieciowa strzelanka z Transformersami w roli głównej od twórców World of Tanks.
Remember this day, Hunter. We were built for victory. We are humanity's last chance.
Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Zaczynamy z grubej rury. 2 kwietnia we wczesnym dostępie zadebiutuje Steel Hunters, czyli sieciowa taktyczna strzelanka z mechami w roli głównej od wydawców World of Tanks czy World of Warships. Podobnie jak kultowe czołgi, jest to darmowa produkcja z bogatym wachlarzem modyfikowania mechów, zarówno od strony wizualnej, jak i osprzętu. Zdobywając kolejne poziomy, odblokujemy nowe machiny, umiejętności oraz ekwipunek. Gra oferuje kilka trybów, w tym drużynowy, Battle Royale czy gracze przeciwko komputerowi. Oglądając zwiastun, uwagę zwracają duże poziomy, różnorodne krajobrazy i elementy terenu, które wykorzystamy taktycznie, a także możliwość przebijania się przez ściany i niszczenie otoczenia. Steel Hunters wygląda jak mokry sen Michaela Bay'a i jeśli lubicie Transformersy i sieciowe strzelanki gatunku Battle Royale, to wypatrujcie premiery wczesnego dostępu już 2 kwietnia na Steam. Trudno uwierzyć, że minęło 5 lat od premiery The Last of Us Part 2 oraz rok od wersji remastered na PS5. Na 3 kwietnia zaplanowano debiut na Steam.
You all know the drill.
Jest to kontynuacja wielkiego hitu z PlayStation 3, który opowiada o świecie dotkniętym zarazą, zmieniającą ludzi w krwiożercze zombie.
Run your routes, clarity and city. You run into anything you can't handle,
Towarzyszymy dwójce protagonistów, nastolatce Ellie i weteranowi Joelowi, A wraz z grą poznamy nowych bohaterów, m.in.
come back.
Abby należącą do rebelianckiej grupy Fireflies. Rozgrywka miesza elementy skradanki, walki i eksploracji, w której gracz musi oszczędnie zarządzać skromnymi zasobami i amunicją. Wykorzystując hałas i elementy otoczenia, przekradniemy się obok wroga lub sprawimy, że będzie podatny na ciche zabójstwo. Na uwagę zasługuje bardzo ładna grafika, nastrojowa i podkreślająca klimat muzyka oraz zmieniające się krajobrazy, pogoda i pory roku. Ostatnio przeszedłem zremasterowaną pierwszą część serii i bawiłem się przednio, choć po kontynuację nie sięgnąłem, gdyż uważam, że fabularnie gra spięła się zdecydowanym i dobrze uzasadnionym finałem. 3 kwietnia w Early Access zadebiutuje Sand. Jest to sandbox z otwartym światem, w którym przemierzymy świat pokryty, jakżeby inaczej, piaskiem. Naszym środkiem transportu są pojazdy na gigantycznych nogach, przypominające steampunkowe transportowce z Final Fantasy XVI czy machiny kroczące AT-AT z Gwiezdnych Wojen. Będziemy wykonywać zlecenia, eksplorować ruiny w poszukiwaniu cennych materiałów, broni i surowców, a także odganiać innych graczy, którzy mają taki sam plan. Wraz z postępem gry będziemy ulepszać zarówno nasze maszyny kroczące, jak i postacie. Odkrywając zagubione dzienniki i rozmawiając z NPC-ami, odkryjemy kolejne elementy fabuły i przykrych okoliczności, które spowodowały upadek cywilizacji. Gra ma ponad 50 tysięcy śledzących na Steamie i wydaje się ciekawą pozycją dla miłośników sieciowych survivali, takich jak choćby Rust. Teraz coś dla fanów Rainbow Six Siege czy Payday 2. 4 kwietnia na Steam wjeżdża SWAT Commander Prologue, czyli drużynowa taktyczna strzelanka. W udostępnionym darmowym prologu rozegramy drugą misję, czyli infiltrację warsztatu, w którym doszło do strzelaniny gangów. Jak w Rainbow Six, tu również mamy podział na specjalizację, rozmieszczenie jednostek czy wybór ekwipunku, na przykład tarcze i granaty dymne. Mamy ograniczoną amunicję oraz sprzęt. W pełnej wersji do wyboru będzie kilka rodzajów operacji, takich jak uwolnienie zakładników, rozbrojenie C4 czy neutralizacja wrogich oddziałów. Dodatkowo wykorzystamy taktyczny widok z góry, wydawanie poleceń członkom drużyny i wykorzystanie informacji do uzyskania strategicznej przewagi. Fajnie, że twórcy oddali nam darmowy prolog, dzięki któremu można sprawdzić, czy pełna wersja jest warta uwagi. South of Midnight. Moje pierwsze skojarzenie to mariaż God of War z Hellblade: Senua's Sacrifice. South of Midnight to przygodówka akcji z perspektywy trzeciej osoby, w której wcielimy się w młodą dziewczynę o nadnaturalnych zdolnościach. Gdy huragan uderza w nasze małe miasteczko, wir wciąga nas w mistyczną, gotycką krainę pełną magii i południowoamerykańskiego folkloru. Dzięki nowo zdobytym mocom i magii stawimy czoła mitologicznym demonom, rozwiążemy logiczne zagadki i odkryjemy piękne, acz niebezpieczne Krainy. South of Midnight wyróżnia się śliczną, ręcznie malowaną grafiką, w której przeplatają się wciągające, kolorowe krainy oraz elementy magii, fantastyki i folkloru. Gra ma niespotykany dotąd południowoamerykański klimat tamtejszych lokalnych legend, a zwiastun wciąga ciekawie zaprojektowanymi postaciami i fabułą. Czy to wystarczy na hit? Po niedawnym sukcesie Split Fiction widać, że gracze chętnie sięgną po solidnie przygotowaną i ciekawie opowiedzianą przygodówkę akcji.
You've been keeping secrets.
Jest rok 1998. Mam kilkanaście lat i z wypiekami na twarzy tłukę kolejne godziny w taktycznej skradance Commandos Behind Enemy Lines. Gra piekielnie trudna, ale mega klimatyczna, wymagająca taktycznego i nietuzinkowego podejścia, a także niezliczonej liczby prób. Elitarny oddział komandosów jej królewskiej mości przeprowadza strategiczne operacje mające sabotować wysiłki III Rzeszy. Zielony beret, snajper, saper, kierowca, szpieg i złodziej muszą dokładnie planować swoje akcje, gdyż śmierć jednego z nich oznacza niepowodzenie misji. Jest rok 2025 i już wiem, że z taką samą ekscytacją będę zagrywał się w Commandos Origins, czyli prequela kultowej serii. Zaczniemy od skompletowania elitarnego oddziału i poznamy wydarzenia, które doprowadziły nas do początku fabuły pierwszych komandosów. Jak w większości obecnych skradanek, tak i tu mamy podgląd pola widzenia przeciwników, wykorzystujemy zasłony i elementy otoczenia do zaplanowania kolejnych ruchów i zasadzek. Co nowego? Znacznie większe mapy, możliwość przybliżania i zmiany perspektywy kamery, wielopoziomowe budynki, większa interakcja z otoczeniem i oczywiście ulepszony interfejs. Mamy też kilka rodzajów przeciwników, jak strażnicy, oficerowie, snajperzy. Nowością jest tryb taktyczny, dzięki którym zaplanujemy akcję kilku postaci, aby później uruchomić je pojedynczo lub wszystkie naraz. Dodatkowo mamy różne pojazdy i loot, który nagradza ciche eliminacje i łupienie ciał. Podobnie jak do tej pory, do celu wiedzie wiele dróg i tylko od nas zależy, którą wybierzemy i jak wypełnimy rozkazy danej misji. Fajną gratką jest tryb co-op dla dwóch graczy. Maciek, patrzę na ciebie. Commandos zadebiutuje 9 kwietnia na PC-tach, PlayStation 5, Xbox X i S i w Game Passie. Teraz bardzo ciekawa gierka Into the Dead: Our Darkest Days. Premiera 10 kwietnia na Steam. Na pierwszy rzut oka gra mocno przypomina This War of Mine połączone ze State of Decay. Z This War of Mine bierze pracę kamery i perspektywę z boku, podglądanie przez dziurkę od klucza, skradanie się i zarządzanie zasobami. Ze State of Decay czerpie klimat apokalipsy zombie, rekrutowania ocalałych, zarządzania zasobami i eksplorowania nowych lokacji. Gra wygląda świetnie i bardzo dynamicznie, do tego strasznie i faktycznie pasuje tutaj tryb permanentnej śmierci.
Fabuła jest dość prosta. Mamy rok 1980 w Teksasie, gdy do miasteczka Walton City dociera epidemia hordy zombie. Zbieramy grupkę ocalałych i próbujemy przetrwać. Ze złupionych zasobów kraftujemy bronie i ulepszenia, a także usprawnienia i barykady naszej bazy. Zasoby się wyczerpują, więc musimy podróżować i zmieniać bazy. Doskwiera nam głód, wyczerpanie, desperacja i trwałe uszczerbki zdrowotne. Do tego dorzućmy dylematy moralne, na przykład pomóc obcym czy skroić ich z zasobów, oraz proceduralnie generowane etapy i już wiemy, że będzie to gra na więcej niż jedną rozgrywkę. Ja czekam, bo This War of Mine wspominam jako mega wciągający tytuł.
Hollywood Animal.
Hollywood Animal. Jeśli liczycie na tradycyjny symulator zarządzania studiem filmowym, to mocno się zdziwicie. Owszem, w tej strategii od twórców This is the Police będziemy stawiać nowe budynki, tworzyć filmy, zatrudniać pracowników i aktorów, wymyślać nowe technologie czy płacić za reklamę.
Don't call the police.
Ale Hollywood ma też mroczne, brudne oblicze. Wszystko wywodzi się z tego, że nasi konkurenci mają dostęp do tego samego rynku, aktorów i reżyserów, publiczności i ulepszeń co my. Aby zostać magnatem przemysłu filmowego, uciekną się do nielegalnych środków. Tortury i grożenie śmiercią twojemu pracownikowi, nalot policji, zmowa rynkowa, rozpuszczanie szkodliwych pogłosek czy lobbowanie za szkodliwymi ustawami to tylko wierzchołek góry lodowej. Pod tym kątem gra przypomina Game Dev Studio wymieszane z kultową Pizza Syndicate, ale znacznie bardziej rozbudowaną i nie bojącą się tematów tabu. Podlinkuję Wam 4-minutowy zwiastun, który polecam obejrzeć, ma świetnego lektora. Jeśli lubicie tajkuny bez trzymanki, z zakazanymi środkami, ale mnóstwem opcji, działań i odpowiednim poziomem złożoności, kurczę, <laughs> zapowiada się naprawdę mocny gracz na rynku. Wiem. Pamiętacie Crimsy? Symulator mafijnego imperium narkotykowego w przeglądarce? Hollywood Animal daje mi podobny vibe. Dorzućmy fajną, komiksową grafikę i mamy przepis na wiele wciągających wieczorów. Mandragora, Whispers of the Witch Tree. Prince of Persia spotyka Dead Cells i Blasphemous?
We all know why the walls around our capital exist.
Czemu by nie? Mandragora to RPG akcji z widokiem z boku, w którym tworzymy inkwizytora z jednej z 6 klas.
This world fell to the forces of darkness.
Ponad 60 zadań, 40 godzin rozgrywki, 75 unikalnych lokacji, setki przedmiotów i dziesiątki talentów z drzewka umiejętności przypominającego to z Path of Exile.
Its light is replaced by shadows and the terrors that lurk within them.
Ręcznie malowana grafika i symfoniczne udźwiękowienie odzwierciedlają klimat dark fantasy.
With our faith in the Divine One and the power he bestows on me, can we thrive in a corrupt world.
Nie jestem fanem tego typu gier, ale widzę, że zapowiada się spójny, mroczny i dobrze przemyślany tytuł dla fanów tego gatunku. Premiera 17 kwietnia na PC, PlayStation 5, Xbox X i S.
Inquisitor, a word. In Soon she'll wake and paint again.
Mocny kandydat do najlepszych gier 2025 roku. Przed Państwem Clair Obscur Expedition 33 z premierą 24 kwietnia na PC-tach i konsolach.
Painting a number, ticking down every year. One stroke,
Raz w roku malarka przebudza się i na swoim monolicie maluje liczbę.
and everyone of that age vanishes into nothingness.
Każdy w tym wieku zamienia się w proch i zostaje wymazany.
Every year she paints again.
Czyli coś jak Avengers Endgame po pstryknięciu Thanosa.
And every year, an expedition
I am inevitable.
Ekspedycja 33 to garstka młodziaków, którym nie podoba się wizja rychłej śmierci.
hopeless mission. Destroy the paintings so she can never paint death again.
Wyruszają więc w pełną niebezpieczeństw podróż, aby zniszczyć malarkę, by ta nie skasowała już ani jednego ludzkiego istnienia. Clair Obscur to RPG z walką w trybie turowym, tak jak w serii Final Fantasy chociażby.
So she can't steal anyone else's future.
Mamy tu również elementy uników, parowania i kontry w czasie rzeczywistym, z wpleconym kręceniem kombosów w odpowiednim tempie i celowaniem w newralgiczne punkty przeciwnika. Akcja została osadzona w magicznym świecie fantasy, we francuskiej Belle Époque, czyli historycznym okresie rozkwitu pomiędzy 1871 a 1914 rokiem. Odwiedzimy baśniowe, kolorowe lokacje jak zapomniane pola bitewne czy wyspy obliczy. Zrekrutujemy do pomocy mityczne bestie, dzięki którym przemierzymy rozległy i różnorodny świat. Całość napędzana silnikiem Unreal Engine 5 z epicką grafiką i porywającą muzyką. Dla mnie być albo nie być dla tej gry to feeling i płynność animacji walki oraz to, jak wciągnie nas namalowany przez twórców świat.
Even if we fail, we lay the trail for those who'll come after. Right?
Wisienką na torcie premier kwietnia jest klasyczna strategia czasu rzeczywistego, czyli Tempest Rising. Przedstawia alternatywną rzeczywistość, w której konflikt kubański zaowocował eskalacją do wojny nuklearnej. Trzy asymetryczne, unikalne rasy z charakterystycznymi jednostkami i stylem gry. Mamy neutralne budynki do zdobycia oraz frakcje do pokonania. Tryb dla pojedynczego gracza to dwie kampanie po 15 misji z przerywnikami filmowymi. Smaczku dodają pnącza nawałnicy, które są rezultatem atomowej zagłady i rozrastają się niekontrolowane po planecie Ziemia. Spory nacisk położono na tryb multiplayer z drabinką rankingową. Mogłoby się wydawać, że klasyczne RTS-y odeszły do lamusa, ale myślę, że starsi gracze mają niegasnący sentyment do takich klasyków jak Red Alert czy Total Annihilation, a po wizerunkowej klapie Stormgate apetyt na ten rodzaj gier nie został zaspokojony. Jeśli twórcom uda się stworzyć wciągającą i różnorodną kampanię oraz regrywalny i wielowymiarowy strategicznie produkt, to być może przyczynią się do renesansu klasycznych RTS-ów. Czy tak będzie? Przekonamy się już 24 kwietnia.
Serdecznie dzięki za obejrzenie filmu do końca. Napisz proszę w komentarzu pomidor oraz tytuł gry i krótkie uzasadnienie, na którą najbardziej czekasz. Mam nadzieję, że spodobał Ci się ten film, a my widzimy się już za kilka dni w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.